Siema, to będzie taki trochę bardziej film informacyjny, ponieważ jak pewnie wiecie, zaczął się rok szkolny i takie inne rzeczy i dla mnie to zawsze oznaczało po prostu brak motywacji, żeby robić filmy. No i mm, rok temu mogliście to zauważyć, zresztą na moim starym kanale co roku się właściwie to powtarzało, więc może w tym roku mm, po prostu powiem wam, jak mam zamiar mm, wrzucać filmy i myślę, że będzie git. No to ogółem coś takiego. Y, Teraz filmy będą jeden na tydzień, czasami jeden na dwa tygodnie, mm, jeżeli nie będę w stanie zrobić w, w tygodniu, żeby mieć trochę więcej czasu jednak na zrobienie filmu. A jeżeli naprawdę będę mieć zawalone nauki, no to może być czasem nawet jeden na trzy tygodnie. No ogółem przyszłość kanału, no to szykują się fajne rzeczy, mam trochę jeszcze pomysłów, pewnie parę jeszcze się pojawi. I myślę, że nie będziecie narzekać jakoś na to, że będzie brak kontentu, ponieważ jeszcze będę wykorzystywać zapewne przerwy jakieś, typu przerwa świąteczna, ferie, inne takie do tworzenia filmów i potem będę po prostu na zapas je wrzucać. No ale to był taki krótki film informacyjny. Ja wam, ja was dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.